Ma wyraz szczególny i w sposób bezpośredni związany jest z odzyskaniem niepodległości. Tu nieopodal nasypu, gdzie kiedyś przebiegała linia kolejowa z Jastrowia do Czaplinka, znajdował się obóz Oflag 2D Gross Born, w którym przebywali polscy oficerowie, a wśród nich wielu tych, którzy walczyli na frontach I wojny światowej, później byli uczestnikami Powstania Wielkopolskiego, Powstań Śląskich. Od 15 maja 1942 roku znaleźli się na terenie obozu. Przebywali tu do końca stycznia roku 1945. Było ich tu prawie 6 tysięcy. Stworzyli namiastkę wolności, mimo że byli za drutami. Wśród nich postać wyjątkowa i 11 listopada w sposób szczególny wiąże się z tą osobą. Pułkownik Witold Dzierżykraj-Morawski, starszy obozu Oflagu 2D Gross Born. Oficer o niezwykłych przymiotach. W czasie I wojny światowej walczył w armii cesarskiej po stronie Niemiec. Jesienią roku 1918, gdy zaczęła się tworzyć polska państwowość, przyłączył się do armii polskiej. Był uczestnikiem Powstania Wielkopolskiego, jedynego w naszej historii, które zakończyło się wielkim sukcesem. Był również uczestnikiem wojny polsko-bolszewickiej w roku 1920. W 1939 roku jako pierwszy oficer sztabu Armii Karpaty, a później szef sztabu Armii Karpaty, walczył w 1939 roku w okolicach Tarnowa. Przed wojną był również attaché kulturalny, attaché wojskowym w Bukareszcie i w Berlinie. W roku 1944 we wrześniu został aresztowany wraz z inną grupą oficerów w obozie Oflag 2D Gross Born i został stracony 9 listopada roku 1944, a więc 64 lata temu w obozie w Mauthausen. Musimy pamiętać o tych postaciach, o tych oficerach, którzy tutaj przez te kilka lat stworzyli początki wolnej Polski. Mimo że odizolowani z zewnątrz, mimo że za drutami, to pokazali nam, co znaczy słowo miłość ojczyzny, co znaczy słowo Polska. I powinniśmy brać z nich przykład. I tu szczególnie apel do naszej młodzieży, do dzieciaków, żeby uczyli się historii jeńców, Obozu Oflag II Gross Born. W tym miejscu trzeba też przypomnieć, że poniżej obozu tak zwanego górnego znajdował się obóz dolny, gdzie przywożono tutaj bardzo dużo jeńców sowieckich. Oni umierali tutaj, ich mogiły rozsiane są po tym terenie. Oczywiście znajdują się też tu mogiły żołnierzy francuskich i polskich oficerów. Ten teren upamiętniony jest krwią i męczeństwem wielu, wielu narodów dzisiejszej Europy. 11 listopada to w historii Europy dzień szczególny zakończenia I wojny światowej. I o tym chciałbym, żebyśmy pamiętali. I pamiętajmy, co znaczy słowo wolność. Magna res libertas. Wolność nie jest czymś, co jest dane nam bezpowrotnie i na zawsze. O to musimy zabiegać. I o tym musimy pamiętać. Wspominając przez chwilę tych, którzy nie doczekali tej wolności, którzy pozostali między innymi tutaj na zawsze, a których udział w odzyskaniu niepodległości był wielki. Bardzo bym prosił o śpiewanie hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Jeszcze raz wszystkim Państwu bardzo serdecznie dziękuję za to, żeście Państwo uczestniczyli w tych naszych skromnych uroczystościach poświęconych 90-leciu odzyskania niepodległości. Dziękuję młodzieży, nauczycielom, wszystkim Państwu bardzo serdecznie w imieniu Rady Miejskiej i Pani Burmistrz. Dziękuję bardzo.
Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanii. Poręczny stanie kupiec nasz, duch będzie nam ten trwali. Pójdzie, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski zgnieść.